Pana o powtórzenie, to co pan mówił przed sądem, że nikt nie wpłacił wadium i co dalej?
W dniu dzisiejszym zakończył się taki etap trzymiesięcznej procedury upadłościowej, która pozwoliła objąć majątek, zinwentaryzować, wycenić i zaoferować go w ramach takiej procedury sprzedaży przedsiębiorstwa jako całości, bo tak nakazują przepisy prawa upadłościowego, aby o ile jest to możliwe, w takiej formule próbować zachować przedsiębiorstwo upadłego. Odbyte przed chwilą posiedzenie sądu potwierdziło, że przedsiębiorstwo na tych warunkach nie znalazło potencjalnych zainteresowanych jego nabyciem, mimo kilkunastu rozmów odbytych, wizyt potencjalnych zainteresowanych zakupem tej firmy.
Kto to był?
Nie mogę na tym etapie niestety.
Ale mniej więcej jaka branża?
Nie są to branżowi nabywcy, tyle mogę powiedzieć. Są to podmioty bardziej działające w sferze funduszy inwestycyjnych i różnych innych firm, które na dzień dzisiejszy nie zajmują się produkcją porcelany. Uważam, że ta próba i to zainteresowanie potwierdzają potrzebę dalszych działań na rzecz zaoferowania przedsiębiorstwa jako całości. Stąd w dniu dzisiejszym zapowiedziałem również złożenie w dniu jutrzejszym takiego wniosku o powtórzenie próby oferowania w nieco zmodyfikowanych warunkach tego samego przedmiotu sprzedaży dla utrzymania tego przedsiębiorstwa w całości i dla zachowania klienteli, która od lat lokuje zamówienia, która odbiera porcelanę produkowaną w tym przedsiębiorstwie i która cieszy się już pewną renomą i uznaniem na wielu, wielu rynkach.
Czy to oznacza, że teraz porcelana będzie taniej sprzedawana?
A ta modyfikacja?
Nie wiem, czy będzie to znacznie taniej.
Ale pańska oferta.
Moje sugestie dla sądu będą, aby zliberalizować te dotychczasowe warunki na rzecz obniżenia tej ceny minimalnej, za którą do tej pory fabryka była oferowana do sprzedaży.
I ta rozprawa wiadomo kiedy, czy jeszcze?
Nie, to nie będzie na posiedzeniu. Taki wniosek sąd rozpozna niezwłocznie. Ja w dniu jutrzejszym taki wniosek przedłożę.
Ale następna sprzedaż kiedy może się odbyć?
Będę proponował, aby w określeniu warunków sąd również wyznaczył termin, do kiedy syndyk może taką procedurę powtarzać i będzie to wnioskowane do końca miesiąca sierpnia, żeby w tym okresie odbyć tą kolejną próbę oferowania majątku i wyłonienia nabywcy.
Czy jakoś się zmienia teraz sytuacja zatrudnionych osób w porcelanie?
Sytuacja w fabryce jest na dzień dzisiejszy na tyle inną, jeśli chodzi o zatrudnioną załogę, dlatego że z końcem miesiąca lipca upływają wypowiedzenia, które załoga otrzymała, ale z uwagi na to, co powiedziałem zresztą na posiedzeniu i co również Skłania mnie do takiej jakby decyzji, aby wnioskować o oferowanie przedsiębiorstwa w całości na ruchu, to są te zamówienia, które są do fabryki kierowane i których dzisiaj fabryka z uwagi na swoją wielkość zatrudnionych nie jest w stanie przyjąć w pełni do realizacji.
Czy to oznacza,